Witajcie serdecznie, z tej strony Lego Fanka. Rok temu praktycznie cały internet oszalał na punkcie Baby Yody, bohatera serialu The Mandalorian. Wydaje się, jakby to było wczoraj, a minęło już tyle czasu. Obecnie emitowany jest drugi sezon serialu, odcinki wychodzą na platformie Disney Plus raz w tygodniu w piątki. Nie dziwne więc, że LEGO postanowiło stworzyć kolejny zestaw nawiązujący do serialu pod tytułem Trouble on Tatooine. Zestaw składa się z dwustu siedemdziesięciu sześciu elementów, w tym trzech figurek. Jego premiera jest zapowiedziana na początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli prawdopodobnie styczeń. A numer katalogowy to siedemdziesiąt pięć dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to naprawdę tani sposób na zdobycie figurki Baby Yody, która dotychczas wystąpiła w dwóch zestawach, które kosztują trzysta osiemdziesiąt złotych i sześćset złotych, więc dużo więcej niż ten, bo tego cena to trzydzieści euro, czyli około stu trzydziestu do stu czterdziestu złotych w zależności od zaokrąglenia. Warto wspomnieć, że została zmieniona zbroja Mando. Ma ona nieco inny wygląd niż ta znajdująca się w poprzednich zestawach. Zdecydowanie zestaw bardzo mi się podoba, szczególnie ścigacz, a także figurki. Zastanawiam się nad zakupem i prawdopodobnie go kupię, szczególnie dla figurki Mandalorianina i Baby Yody, który jest tak uroczy i słodki. Skradł moje serce. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym zestawie, czy planujecie go kupić. Trzymajcie się cieplutko, niech moc będzie z wami. Cześć!